Raport Witolda, część piąta. Bunkier był dwóch rodzajów. Bunkier zwykły, były to cele w piwnicach bloku 13, stara numeracja, gdzie siedzieli więźniowie przeważnie przed przesłuchaniem do dyspozycji politycznego oddziału lub za karę kapowie czy esesmani. Cele bunkrów zwykłych zajmowały trzy części piwnicy 13 bloku. W pozostałej części czwartej piwnicy mieściła się cela podobna do tamtych, lecz pozbawiona światła, ciemnicą zwana. W jednym końcu bloku korytarz w piwnicy zawracał pod prostym kątem w prawo i zaraz się kończył. W tej odnodze korytarza mieściły się małe bunkry zupełnie innego rodzaju. Były tu trzy tak zwane szteje bunkry. Za otworem czworokątnym w ścianie, przez który zgarbionemu tylko wejść można było, mieściła się niby szafa o przecięciu poziomym kwadratu 80 cm na 80, wysokości 2 metry. Także stać tam wyprostowanym można było swobodnie. Do takiej szafy jednak wciskano, pomagając kijem, czterech więźniów skazanych na karę szteje bunkra i zamykając sztabami, pozostawiano do rana, do godziny 7 wieczór, od 7 wieczór do 6 rano. Zdawałoby się niemożliwe, lecz są świadkowie tego i żyją dziś jeszcze, którzy odbywali karę szteje bunkra w towarzystwie kolegów wciśnięci do takiej jednej szafy w ilości 8 ludzi. Rano wypuszczano i brano do pracy, a na noc znowu uciskano jak śledzi, sztabami żelaznymi zamykając do rana. Wymiar kary zazwyczaj sięgał 5 nocy, lecz bywał również i znacznie większy. Kto nie miał jakichś stosunków z władzą w pracy, tego po jednej lub paru nocach w ciągu dnia w robocie, z braku sił do pracy, zazwyczaj wykańczano. Kto mógł za wiedzą kapa odpocząć w dzień w komandzie, ten jakoś tę karę szczęśliwie przetrzymywał. Trzecią karą był to zwyczajny słupek, z austriackich zapożyczony metod karnych. Z tym, że wiszących za ręce uwiązane z tyłu, od czasu do czasu bujał esesman dozorujący dla zabawy. Wtedy stawy trzeszczały, w ciało wrzynały się sznury. Dobrze było, gdy nie zjawiał się tu Perełka ze swym wilkiem. W ten sposób prowadzono czasami dochodzenia, pojąc wiszącego sokiem z sałatki, marynaty, krótko mówiąc octem, by nie zemdlał przedwcześnie.
No i czwartą, najwyższą karą było rozstrzelanie. Śmierć szybko zadana, o ileż więcej humanitarna, jak bardzo przez męczonych długo naprawdę pożądana. Rozstrzelanie nie jest to określenie właściwe. Właściwym by było słowo zastrzelenie lub nawet zabicie. Odbywało się to również na bloku 13. Był tam dziedziniec ograniczony blokami pomiędzy 12 i 13. Od wschodu zamknięty murem, ścianą łączącą bloki, a ścianą płaczu nazywaną. Od zachodu też mur, w którym była brama, przeważnie zawarta, zasłaniająca od wglądu, otwierająca swe podwoje przed ofiarą żywą lub dla wyrzucenia okrwawionych trupów. Przechodząc tamtędy bardzo często czuło się zapach taki, jaki czuje się wewnątrz rzeźni. Rynsztoczkiem struga czerwona płynęła. Bielono rynsztoczek. Lecz codziennie prawie wśród białych brzegów czerwona rzeczka na nowo się wiła. Ach, gdyby nie była to krew, nie krew ludzka, nie krew polska i to ta najlepsza. Wtedy kto wie, można by było nawet w samym zestawieniu barw się lubować. Tyle na zewnątrz. Wewnątrz natomiast działy się rzeczy zbyt ciężkie i straszne. Tam kat, palicz, przystojny chłopak, który na lagrze nikogo nie bił. To nie było w jego stylu. Tam wewnątrz zamkniętego dziedzińca autorem był głównym scen makabrycznych. Skazani rzędem, rozebrani, nago stawali kolejno przy ścianie płaczu. On im przykładał karabinek małokalibrowy pod czaszkę, głowy z tyłu i kończył im życie. Czasami do tegoż celu używał zwyczajnego bolca do zabijania bydła. Sprężynowy bolec wrzynał się w mózg pod czaszkę i życie kończył, oszczędzając kuli. Czasami grupkę cywili wprowadzano, którą dręczono w podziemiach zeznaniami, potem paliczowi oddając na zabawkę. Dziewczętom kazał się palicz rozbierać i biegać w koło po zamkniętym dziedzińcu. Sam stojąc w środku wybierał długo, potem mierzył, strzelał. Zabijał kolejno wszystkie. Żadna nie wiedziała, która zginie teraz, a która jeszcze parę chwil pożyje, czy może znowu wezmą na badania.
On zaprawiał się w celnym mierzeniu. Sceny te widziane z 12 bloku przez kilku sztubowych stojących na straży, by w tym momencie żaden z haftlingów nie podchodził do okien. Okna zabezpieczone były koszami, lecz nie dość szczelnie, więc widziano dokładnie. Innym razem widziano z 12 bloku przywiezioną jakąś rodzinę stojącą na dziedzińcu przed ścianą płaczu. Palicz strzelił najprzód w ojca rodziny i zabił go na oczach żony i dwojga dzieci. Potem zabił mu dziewczynkę małą, trzymającą się kurczowo ręki bladej matki. Potem wyrwał dziecko małe, które nieszczęśliwa kobieta tuliła mocno do piersi. Chwycił za nogi, rozbił główkę o ścianę. Wreszcie zabił matkę, wpółprzytomną z bólu. Jest to scena powtórzona mnie przez kilku kolegów świadków, tak dokładnie i tak jednobrzmiąco, że nie mogę mieć żadnej wątpliwości, że tak właśnie było. Na Boże Narodzenie 40 roku więźniowie po raz pierwszy otrzymali paczki od rodzin. <laughs> O nie, nie, nie żywnościowe. Mm-mm. Żywnościowych nie wolno było wysyłać do nas, żeby nam nie było za dobrze. Otrzymano paczkę pierwszą w Oświęcimiu, paczkę odzieżową, zawierającą rzeczy z góry określone: sweter, szalik, rękawice, nauszniki, skarpetki. Więcej nic przysyłać nie można było. W czyjej paczce była bielizna, szła do worka w Effektenkammer pod numer więźnia i tam leżała. Tak było wtedy. Potem zdołaliśmy wleźć wszędzie przez zorganizowanych kolegów. Paczka była jedna jedyna w roku, na Boże Narodzenie. Nie zawierała jedzenia, a jednak była i potrzebna ze względu na ciepłe rzeczy i miła, bo z domu. W święta Westrych z kapem stolarni wykombinowali dla stolarzy dodatkowe kotły z doskonałym gulaszem z SS kuchni. I w stolarni odbywała się libacja kolejno zjawiających się tam stolarzy. Kotły takie przychodziły kilka razy i potem przywożone pod wielkim sekretem przez SS-manów, którzy otrzymywali zbierane przez Westrycha od nas pieniądze. Rok 1941 zaczął się dla mnie dalszą pracą stolarską na bloku piątym, gdzie stale wymyślałem jakąś robotę. Blokowy wcale nie wtrącał się do mojej pracy. Spotkałem tu kolegę, Gierycha, syna znajomych moich z mieszkania, którym korzystałem w Orle w roku 1916-17 do celów konspiracyjnych. Na blok piąty codziennie prawie przychodził Lager Altester Leo, Leon Wieczorek, numer więźnia 30. Przy wejściu na salę tak SS-mana, jak również i Lager Altestera obowiązywało krzyknięcie Achtung! I złożenie raportu.
Robiłem to bez zarzutu, dodając na końcu meldunku Ein Tischler bei der Arbeit. Leowi to odpowiadało. Nie interesował się wcale, co tu robię tak długo i jak paw wychodził z sali. Blok piąty był blokiem młodocianych. Mieszkali tu chłopcy od lat 15 do 18, których Trzecia Rzesza miała nadzieję jeszcze przekabacić. Mieli tu rodzaj jakichś kursów. Leo przychodził tu co dzień, bo lubił młodzież. Lecz lubił chłopców zanadto. Był zboczeńcem. Wybierał tu ofiary swego zwyrodnienia. Karmił, odżywiał, zmuszał do uległości dobrobytem i strasząc sztrafkompanią. A gdy miał chłopca dosyć, żeby nie mieć niewygodnego świadka zakazanego w lagrze postępowania, wieszał swą ofiarę przeważnie w nocy w ustępie. Około 15 stycznia stałem przy oknie, gdy wszedł Leo na salę. Nie zauważyłem go i nie krzyknąłem Achtung, gdyż uwagę moją pochłonął widok przez szybę cugangu. Jednocześnie zauważyłem pułkownika 11, Tadeusz Reklewski, za oknem. Leo był wyraźnie ze mnie niezadowolony. Podszedł do mnie i powiedział: za długo już tu siedzisz na bloku, żebyś mnie jutro tu nie przychodził. Powiedziałem o tym Westrychowi, kazał mi jednak iść nazajutrz tamże, więc dnia następnego poszedłem znowu na blok piąty. Wkrótce za mną przyszedł Leo, zobaczył mnie i wpadł w wściekłość. Daj numa! Krzyknął. I dziwne tylko, że mnie nie uderzył. Raus mit dem alles! Wskazał na narzędzia. Wynosiłem się dość szybko, on notował mój numer, krzycząc za mną w ślad, że będę ze stolarni dziś jeszcze wyrzucony. W stolarni opowiedziałem zajście Westrychowi. Wkrótce za mną wpadł Leo. Szczęśliwym trafem kapa w stolarni nie było. Zastępował go Westrych, który pozwolił Leowi wykrzyczeć się do woli, a potem wyjaśnił, że stolarz ten meldował mu o wszystkim, co zaszło jeszcze wczoraj, lecz on mu kazał dziś pójść na blok piąty, by zabrać stamtąd wszystkie narzędzia. I Leo się uspokoił. Zostałem nadal stolarzem, pracując na wszelki wypadek w drugim pokoju, zajmowanym przez stolarnię na tymże bloku dziewiątym. Po paru dniach Westrych kazał mnie zabrać narzędzia i iść za nim gdzieś na obóz. Zaprowadził mnie na blok 15, stara numeracja. Był to szpital, Krakenbauem z niemiecka nazywany. Blokowy szpitala, na ogół trochę zwariowany Niemiec, chciał jednak mieć na bloku porządek. Westrych poradził mu, żeby obramować sienniki listwami. Łóżek tu nie było. Pokotem na podłodze leżeli chorzy w straszliwych warunkach. Sienniki rzucone na podłogę w ten sposób, że głowami chorzy leżeli do ściany.
Wyrównane nie zawsze, obraz jeszcze pogarszały. Zdecydowano więc dać listwy przy końcach sienników ułożonych pod ścianami w dwa rzędy wzdłuż sali. Listwy te, biegnąc równo przez długość sali, tworzyłyby w środku podłogi obramowane równo przejście. Blokowy mi się przyznał i zapytał, czy potrafię robotę dobrze wykonać. Za złą robotę kij mnie czeka na stołku, za dobrą repeta codzienna. Zacząłem więc tu pracę i salę po sali zaopatrywałem sienniki w obramowania z listew przybijanych do podłogi za pomocą winkli. Dano mi do pomocy, przez Westrycha był przysłany jakiegoś inżyniera z Warszawy. Jedliśmy repetę codziennie, obaj. Jedzenia na bloku pod dostatkiem było. Fasowano na wszystkich, a chorzy niektórzy do ust już nic wziąć nie chcieli. Inżynier z Warszawy zaraził się tu grypą. Przyjęty do szpitala na tym samym bloku, w warunkach, jakie były wtedy w Krakenbau, we wszach straszliwych, wkrótce skończył życie. Robotę z listwami kończyłem już sam jeden. Wkrótce przyszła i na mnie kolejka. Zaraziłem się jakąś grypą lub przemarzłem na apelu. Zima była dość ostra. Mieliśmy już co prawda wydane jeszcze przed Bożym Narodzeniem płaszcze, lecz z erzacu, bez podszewki, bardzo mało chroniło od mrozu. Walczyłem z chorobą przez dni kilka. Miałem gorączkę, która w parę dni dochodziła wieczorami do 39 stopni. Także zostałbym do szpitala przyjęty nawet bez żadnej protekcji. Lecz cóż, kiedy pójść do szpitala nie chciałem. Dwa były tego powody. Wszy straszliwe w szpitalu i koniec z pracą w stolarni. Broniłem się więc jak mogłem. Lecz choroba uczepiła się już mocno i rezygnować ze mnie nie chciała. Najgorsze było stanie na apelach z rozpaloną głową przeszywany wiatrem. Nie wiem, jakby się te zapasy skończyły. Zadecydowała o tym rzecz zupełnie inna. Na bloku, na sali pierwszej mieliśmy nadal możliwe stosunki. Po sztubowym Franciszku Droździe przyszedł inny, Antek Potocki. Niektórzy z nas pełnili różne funkcje sprzątających. Do mnie należały okna, drzwi i lampy. Wszystko by było na bloku możliwe, gdyby nie to, że byliśmy już wszyscy nieco zawszeni.
Co wieczór w koszulach polowano zawzięcie. Ja zabijałem codziennie wieczorem około setki, rozumiejąc, że przez noc nie nalezie więcej, lecz nazajutrz znowu nowa setka była. Wtedy trudno było upolować więcej, bo gaszono światło nakazanej porze. We dnie w ciągu pracy zająć się tym nie można było. W nocy nałaziło z koca do koszuli. Gdyby nawet z koca wyzbierać, to też by nie pomogło. Koce we dnie wszystkie razem układano codziennie, więc inny koc można było dostać. Z innych koców przy ciepłym piecu chętnie te stworzonka do czystego koca przewędrowywały. Wreszcie zarządzono odwszenie. Nastąpiło to jednak dla mnie bardzo nie w porę. Miałem większą gorączkę. Wieczorem kazano nam się rozebrać. Ubranie nanizane na drut oddaliśmy do odparowania. Potem nago pod prysznic na blok 18 i nago na blok 17, stara numeracja. Tam całą noc siedzieliśmy nago po kilka setek na sali i było straszliwie duszno. Rano rozdano ubrania i na wiatr i mróz przez plac do bloku 3A. Płaszcz swój oddałem choremu wtedy również Antkowi Potockiemu. Ta noc mnie wykończyła. Prawie nieprzytomny poszedłem do szpitala. Po popryskaniu na mnie znowu wodą w waszraumie położono mnie na blok 15, na salę 7, tam gdzie przybijałem listwy do podłogi. Straszliwe wszy. Tych parę nocy w ciągłej walce z wszami były, zdaje mi się, najcięższe w lagrze. Nie chciałem się poddać, wszom dać się zjadać. Lecz jak tu się bronić? Gdy się spojrzało na koc pod światło, cała powierzchnia była bez przerwy ruchliwa. Były rozmaite, i małe, i większe, pękate, podłużne, białe i szare, od krwi czerwone, i w prążki, i w paski. Pełzały wolno i po grzbietach innych szybko się ślizgały. Wstręt mnie ogarniał i postanowienie silne nie dać się zjadać tej obrzydliwej masie. Zawiązałem mocno kalesony koło kostek i w pasie, koszulę zapiąłem pod szyją i rękawy. O zabijaniu pojedynczo mowy być nie mogło, gniotłem całą garścią, robiąc szybkie ruchy, zbierając rękami z szyi i z nóg przy stopach. Osłabiony gorączką i ruchami bez przerwy organizm gwałtownie snu się domagał. Głowa opadała, lecz znowu się dźwigałem. Nie mogłem sobie na sen pozwolić w żadnym razie. Zasnąć to przestać walczyć, to się na żer oddać.
Po godzinie miałem ciemne plamy na dłoniach od duszenia plugastwa, od ich ciał posoki. Wybicie wszystkich było beznadziejne. Leżeliśmy ciasno, ciała obwinięte kocami, oparte plecami lub bokiem o siebie. Nie wszyscy się bronili. Niektórzy nieprzytomni, niektórzy już rzęzili, inni nie mogli już walczyć. Obok mnie leżał nieprzytomny starszy więzień, jakiś góral. Twarz, której nigdy zapomnieć nie zdołam, była odległa o kilkadziesiąt centymetrów od mojej głowy. Cała twarz pokryta skorupą nieruchomą, wżartych w skórę na twarzy wszy różnych kalibrów. Z lewej strony leżał więzień, co już skonał, Narkun. Naciągnięto na głowę jego koc, czekano, aż przyjdą z noszami. Wszy tymczasem ruszać się zaczęły żywiej na jego kocu, pełznąc w moim kierunku. Chcąc wytłuc wszy we własnym kocu, trzeba by było chyba na równej podłodze uderzać w koc obuchem, kamieniem, raz przy razie. Lecz chcąc się zabezpieczyć od lewa i prawa, było to prawie tak niemożliwe, jak strumyk jakiś zatrzymać w biegu, ani ten ruch przerwać, ani zniszczyć całkiem. Przyznam się tutaj, że wtedy po raz pierwszy wydało mi się, że siły mam zbyt małe, by walkę toczyć, by chcieć w ogóle walczyć. Stan taki psychiki mojej był niebezpieczny. Zwątpić w chęć walki znaczy się załamać. Gdy to spostrzegłem, już było lepiej. Dusiłem dalej wszy na szyi i nogach. Na miejsce trupa położono nowego chorego. Chłopca lat może 18. Nazywał się Salwa, na imię miał Edek. On, gdy zasypiałem, bronił mnie, zgarniając czasami nożem, a czasami łyżką od strumyka wędrowników dążących od prawej. Sam walczył u siebie na własnym kocu. Był więc sąsiadem, który od lewej strony zabezpieczał mnie, dając przez to już więcej spokoju. Poza tym kupował mi chleb od chorych, co jeść już nie mogli. Ja wszystko zjadałem. Dziwną mam naturę. Sam nieraz to stwierdziłem. W gorączce inni nie jedzą, a ja właśnie jem za kilku. W ogóle ten, kto by czytając ramionami wzruszył, proszony jest, by mnie poznał bliżej osobiście. Wtedy się może zorientuje, że u mnie całe życie wszystko jest na opak. Na sali tej było paru zacnych ludzi, co tu chorym życia resztkę ułatwiali. Był Hrebenda Janek i Burski Tadeusz, obaj zacni, dobrzy, pracowali przy chorych. Wiele zrobić nie mogli, lecz co było w ich mocy, to chorzy tu mieli. Warunków jednak zmienić jasne, że nie mogli.
Latem kiedyś okien nie pozwalano otwierać, żeby się chorzy nie zaziębili. Nosili się wszyscy w gorączce i smrodzie. Teraz, gdy był mróz wielki, to wszystkie okna 2 razy dziennie otwierano szeroko. Wietrzono długo i mroźne powietrze dołem po podłodze ciągnące od okien dreszczem chłodu wstrząsało skulone postacie leżące pod cienkim, marnym kocykiem. Ja walczyłem z wszami więcej niż z chorobą przez 3 dni i 2 noce. I dnia trzeciego, nie mając już sił wiele, odkryć swoją słabość zdecydowałem się przed Władkiem. Przez nowego przyjaciela Tadka Burskiego napisałem kartkę do doktora drugiego, Władysław Dering. Każda kartka w lagrze była podejrzana. Mogli ją uważać za chęć porozumienia się dwóch więźniów działających na szkodę III Rzeszy. Napisałem: jeśli mnie natychmiast stąd nie zabierzesz, to stracę resztkę sił na walce z wszami. W obecnym stanie zbliżam się w przyspieszonym tempie do komina krematorium. I podałem swoje miejsce postoju. Po paru godzinach zjawił się doktor drugi, Władysław Dering, w asyście doktora 12, Edward Nowak. Obaj oficjalnie nazywali się tylko flegerami. Polak oficjalnie lekarzem tu być nie mógł. Doktor drugi jednak tak opanował tę sytuację, że miał już jakiś wpływ na bieg wypadków w szpitalu. Doktor drugi obchodził salę, chociaż nie był to jego dział. Udał, że mnie nie zna. Zwrócił się do doktora 12 ze słowami: a co tam temu jest? Zbadajcie go, kolego. Okazało się, że mam zapalenie płuc lewego boku. Doktor drugi orzekł, że trzeba go wziąć na pewne doświadczenie i zastosować jeden z nowych zastrzyków. Przemaszerowałem na blok 20, stara numeracja. Na piętrze w jednej z sal położono mnie na łóżku. Byłem jak nowonarodzony. Tutaj wcale wszów nie było. To znaczy, że jak znalazłem około 40-50 weszek w bieliźnie nowo otrzymanej w kocu, to się wcale nie liczyło. Zabiłem je i koniec. Nowe po łóżkach od łóżek sąsiadów przecież nie wlezą. Tego się jeszcze nie nauczyłem. Nic to nawet, że położyli mnie na łóżku przypartym do okna, które było stale otwarte i wiał wiatr, wpadał prąd zimnego powietrza, zamieniając opary przy oknie w mgiełkę. Bok, w którym miałem zapalenie płuca, starałem się tak ulokować, żeby najmniej na chłód wystawiać. Nazajutrz przeniesiono mnie na środek sali, dano 4 koce. Zastosowano zastrzyk.
Po 10 dniach byłem już tak zdrów, że musiałem miejsce odstąpić więcej chorym ode mnie. Przeniesiono mnie znowu na blok 15, gdzie leżałem pierwsze dni choroby, ale wszy już tam nie było. W międzyczasie od wszenie przechodząc kolejne bloki doszło już do 15. Co za w ogóle dziwna historia. Ta sama makabryczna, zawszona sala, odgazowana i wybielona, zupełnie inaczej się prezentowała. Było to 1 lutego 1941 roku. Tutaj odpoczywałem po chorobie przez cały miesiąc, pomagając Tadkowi, Tadeusz Burski i Jankowi Hrebędzie. Zaglądał często na salę zacny fleger Krzysztof Hoffman. Czasami nawet sypiał na naszej sali. Leżał tu Heniek Florczyk, matematyk z Warszawy. Tadek Burski, Raszyńska 56, został zwolniony z obozu na skutek starań sióstr jego. Przez niego posłałem wiadomości do Warszawy. Pomimo zmiany warunków więziennych na lepsze, umierało na sali codziennie paru chorych. Nie było czym leczyć, a zresztą nawet kombinowane przez Krzysia, Krzysztof Hoffman, pigułki były tylko pigułkami. Czasami ludzie po prostu już nie chcieli żyć, nie chcieli walczyć. A kto zrezygnował z życia, ten bardzo szybko umierał.
Był to kolejny fragment raportu Witolda autorstwa rotmistrza Pileckiego. Na następny zapraszamy jutro o godzinie 20, tak jak zawsze. Czytał dla Państwa Marek Hurda. Dziękuję Państwu za uwagę.